Przygotowujemy się już od dwóch dni, jeszcze dwa dni oklejania, testów. W sumie to najgorsze z tego wszystkiego, no, nienawidzę tego czekania, już wolałbym wystartować, ale, ale już niedługo. Zaraz kończymy badania, jedziemy sprawdzić auto w pełnym rynsztunku. No i czekamy. Leje deszcz od czasu do czasu, wilgotność niesamowita. No ale trzeba się przyzwyczaić. Za parę minut, wydaje się, już się zacznie ten rajdowy teatr. Nie możemy się doczekać. Prolog piętnaście kilometrów. Mamy strategię, żeby <laughs> przejechać prolog. To jest najważniejsze, bo nic tu się nie zyska, a można bardzo dużo stracić, gdyż emocje są bardzo duże.
Car number forty-six, Paweł Molgo from Poland and Maciej Martin also from Poland.
Prolog East African Safari Classic Rally, mimo niedużej długości, zaledwie piętnastu kilometrów, dał się mocno we znaki wielu załogom. Na ich tle ekipa N A C Rally Team wypadła bardzo korzystnie, zajmując siedemnastą lokatę, która spełniła jej przedstartowe założenia. Niewielka pomyłka na trasie kosztowała załogę biało-czerwonego Porsche dziewięćset jedenaście około pół minuty straty. Gdyby nie ona, Paweł Molgo z Maciejem Martonem zameldowaliby się w czołowej dziesiątce rajdu.
W niedzielę organizatorzy rajdu wrzucili zawodników na głęboką wodę, fundując im trzy odcinki specjalne o łącznej długości ponad dwieście trzydzieści kilometrów. Trasa była piekielnie trudna, wyniszczająca dla ludzi i sprzętu. Mimo dużych trudności na trasie i kłopotów ze wspomaganiem kierownicy, załoga NAC Rally Team miała powody do radości, bowiem w klasyfikacji generalnej rajdu awansowała na czternaste miejsce.
No nie, no działa.
Zabrakło ledwie trzech kilometrów, aby Paweł Molgo i Maciej Marton mogli cieszyć się z kolejnego udanego dnia na East African Safari Classic Rally. Na ostatnim O S-ie niedaleko już mety ich Porsche uderzyło w kamień i nie było w stanie kontynuować jazdy o własnych siłach. Dwie godziny kary. Tyle kosztowała załogę NAC Rally Team pomoc kibiców na finiszu poniedziałkowego etapu. Dopisany czas zepchnął Pawła Molgo i Macieja Martona na odległą czterdziestą drugą pozycję w generalce, jednak nie zabił w nich ducha walki.
Dobra.
Masakra, masakra. Nie pamiętam, żebym tę jedynką jeździł po takich drogach. Jesteśmy w Nairobi, dzień przerwy. Wstawiliśmy auto do serwisu przed chwilą. Mieliśmy sześć godzin i nie wystarczyło te sześć godzin. Nie mamy wszystkiego dopiętego na ostatni guzik. No zniszczenia są znaczne, że tak powiem, sprzętu. Zaczyna brakować części zapasowych. Inne mocniejsze zespoły też nie bardzo mają te części. Wyjątkowo naprawdę ciężki rajd. No ze względu na jakość dróg, nie jakość dróg jako dróg, bo tego się spodziewaliśmy, jak wyglądają tu drogi, tylko zmiany klimatu spowodowało to, że po prostu codziennie jest ulewa, drogi są wymyte, nie są rozjeżdżone, nie są naprawiane, e, opis się nie zgadza, bo nie jest weryfikowany, nie sposób zweryfikować opisu. Także no, szczerze powiem, że wygląda to dość słabo. Przed nami jeszcze druga część, tyle samo w zasadzie, dopiero jesteśmy w połowie. E, no, priorytet jest absolutnie dojechać do mety i to będzie dla nas olbrzymie wyzwanie.
W piątek z zaplanowanych przez organizatora trzech O S-ów odbyły się tylko dwa. Drugi odcinek został odwołany z powodu nagłego pojawienia się fali powodziowej, która zamieniła trasę w rwącą rzekę. Pomimo upalnego słońca, suche koryto w kilka minut wypełniło się spienioną wodą, która napłynęła znikąd. Siła żywiołu była tak ogromna, że porwała nieroztropnego motocyklistę, którego na szczęście udało się uratować. W tak ciężkich warunkach, jakie panowały w tym roku, sama rywalizacja zeszła na plan dalszy, a głównym celem stała się walka o przeżycie.
Teraz byśmy ustawili to na wprost i przejedziesz się kawałek i zobaczymy.
Ale okej.
On już jest mocno rozbieżny teraz, nie?
Bo jest dużo lepiej, tylko tyle, że jeszcze przy wyższych prędkościach ma taką tendencję, wiesz, do, do pływania.
Do pływania.
No. Zaraz.
No dobrze, zaraz.
Bardzo szybko można ustawić geometrię. Zastanawiam się, czy w cywilnych samochodach tak na co dzień zamiast jeździć na, na, na geometrię nie można na sznurek samemu w garażu ustawić.
Odwołany O S czternaście dał czas na poprawienie geometrii, dzięki czemu na siedemdziesięciosześciokilometrowym O S piętnastym rajdówka Polaków odzyskała sterowność i chęć do szybkiej jazdy. Warunki na trasie nie pozwalały im jednak na pełne rozwinięcie skrzydeł. Biało-czerwone Porsche między innymi utknęło na jednej z błotnych przepraw, które było już zatarasowane przez auto rywala, a później zaliczyło groźnie wyglądający taniec wywołany aquaplaningiem na niewinnie wyglądającej kałuży, która przy okazji skutecznie zalała mazią cały pojazd.
Jeszcze mam jeden odcinek. Dzisiaj ciut lepiej się jedzie, aczkolwiek rzeki, błota i, i śliskie drogi są nieprawdopodobne. Warunki są niesamowite. No ale walczymy, próbujemy okiełznać samochód. No nie prowadzi się idealnie, no co tu dużo będę mówił, ale dajemy radę. Chcemy dojechać. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
W sobotę na zawodników czekały trzy szybkie O S-y, spośród których jeden został skrócony z powodu nieprzejezdnej trasy. Gwoździem programu były dwie duże przeprawy przez rzeki, przy których organizator przezornie rozstawił terenowe Toyoty z linami gotowe, by wesprzeć zawodników. Polskie Porsche prowadzone przez topowych polskich offroaderów samodzielnie poradziło sobie jednak z przeszkodami. Na koniec etapu załoga N A C Rally Team awansowała na dwudzieste ósme miejsce w generalce i tylko żałować trzeba dwugodzinnej kary z drugiego etapu, która wtedy zepchnęła ich na czterdziestą drugą pozycję.
Jest szczęście w nieszczęściu, że stanęliśmy na stacji, wyciek oleju potężny, przewód pękł olejowy, ale serwis pojawił się piętnaście minut, akurat był dwadzieścia kilometrów stąd. Mam nadzieję, że tak będzie do końca. Zmieniliśmy rurę, nalewamy olej, benzynę i jesteśmy w czasie, także wszystko jest ok.
Siły wyższe mają w tym roku również duży wpływ na organizatorów rajdu, którzy niemal codziennie zmagają się z niezaplanowanymi zdarzeniami. W niedzielę musieli rozwiązać problem, jaki zgotowała im natura na długim stutrzydziestoośmiokilometrowym O S dziewiętnastym. W połowie odcinka trasa zmieniła się bowiem w błotnistą przeprawę zdolną zatrzymać terenówki z napędem na cztery koła, co dopiero nisko zawieszone klasyki. Konieczne stało się przerwanie rywalizacji. Przymusowa przerwa nie wybiła Polaków z rytmu jazdy, dzięki czemu na mecie O S u dziewiętnastego zameldowali się z osiemnastym czasem. Jeszcze lepiej poszło im na kolejnym O S dzwudziestym o długości trzydziestu dwóch kilometrów, którego trasa była kręta i dziurawa oraz wymagała dobrej techniki jazdy. Trzynasta pozycja na mecie zaowocowała awansem na dwudziestą trzecią lokatę w klasyfikacji generalnej. Gdyby nie dwugodzinna kara z drugiego etapu, Polacy pukaliby właśnie do czołowej dziesiątki rajdu. Rajd wygrał utytułowany Włoch Eugenio Amos. Drugie miejsce zajął Kenijczyk Baldev Chager, a podium uzupełnił Duńczyk Chris Rosenberg. Paweł Molgo w duecie z Maciejem Martonem ukończyli zmagania w East African Safari Classic Rally, awansując do prestiżowego grona dwudziestu najlepszych załóg rajdu. Na mecie zawodnicy uzyskali potwierdzenie swojego awansu na dziewiętnaste miejsce w klasyfikacji końcowej. Czołowa dwudziestka rajdu aż lśniła od rajdowych gwiazd.